Między Lexi a mną to była jedna z propozycji, którą dostawała i Lexi, i ja. Co więcej, my rozmawiałyśmy na ten temat bezpośrednio. W związku z tym ta wypowiedź Lexi, że nie chce mieć z moją osobą nic wspólnego, jest dziwna, ponieważ my rozmawiałyśmy, Lexi wtedy wyrażała
I tutaj Maja Staśko czegoś nie rozumiem. Zobacz, Maju, ja z tobą też normalnie rozmawiałem w październiku, we wrześniu, natomiast w grudniu zauważyłem, że kurwa manipulujesz i jesteś osobą bardzo specyficzną, nie? I być może Lexi też zauważyła, że kurwa, ja jebie, nie? <laughs> Bo ja tak mam. Ja całkowicie zmieniłem zdanie o Mai Staśko. Ja naprawdę uważałem, że ona chce dobrze. Jeszcze kurwa w październiku tak uważam, chyba w listopadzie też. Ale po tym ona na przykład ostatnio, uwaga, Mentzen. Mentzen jest doradcą podatkowym. Byłem kiedyś u Mentzena chyba w 2017 albo 2018 roku, bo miałem sprawę dotyczącą prawa, bo on oprócz tego, że jest doradcą podatkowym, to też ma kancelarię prawniczą chyba, nie? I wtedy miałem z jedną firmą problem i on mi tam pomógł, jak to rozwiązać. Zrobiliśmy sobie zdjęcie. Teraz Mentzen powiedział coś w 2022 roku, co się Mai Staśko nie spodobało. I ona tak, wzięła tą wypowiedź Mentzena z 2022 roku, wzięła moje zdjęcie z Mentzenem z 2017 i mówi, Wardęga wspiera Mentzena politycznie, a Mentzen powiedział coś takiego. I mnie jakaś kobieta wyzywa teraz na Twitterze, żebym się pierdolił. Dlaczego? Bo poszedłem do doradcy podatkowego. To jeżeli ja pójdę do fryzjera i fryzjer później coś powie i to się nie spodoba, to ja mam się pierdolić, bo skorzystałem z jego usług i zrobiliśmy sobie zdjęcie? No na Boga, kurwa. Przecież ja w tym zdjęciu nie mówię, wszystko co powie Mentzen, to jest, ja się pod tym podpisuję. Nie, to było zdjęcie, że jestem klientem jego kancelarii. Tylko i wyłącznie. Dlaczego lewica robi kurwę z logiki? Tego nie rozumiem i jest mi bardzo przykro. I właśnie dlatego Maju, być może Lexi też tak popatrzyła i mówi, kurwa, jesteś Maja za bardzo odklejona. Może o to chodzi, bo pewnie by była taka walka Lexi kontra Maja Staśko, ale żeś się za bardzo odkleiła, wyszło szydło z worka. A najgorsze jest to, że jak ludzie ci mówili, dawali ci jakieś argumenty, to ty zaczęłaś gadać, o ja jestem ofiarą, hejtują mnie w internecie. Nie mogę wam teraz odpowiedzieć na merytoryczne argumenty. I chuj, czas minął i co? I dalej nie odpowiedziałaś na te merytoryczne argumenty. Aj, szkoda z czym pić ryja.
wątpliwości.